Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i proszę państwa, dzisiaj troszeczkę młodszy jestem, wiem o tym. Nie miałem tego w planach, ale tak wyszło. Także yy, dzisiaj, oczywiście czwartek, oczywiście nagrody, oczywiście Rivals i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Stawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał. Najpierw sobie oczywiście odbierzemy piki za G dwa, solidne G dwa zostało wbite. Była jeszcze teoretycznie szansa na G jeden, ale eh, jak widzicie, mam też duplikat Jamesa, ponieważ zrobiłem sobie wczoraj pika i trafiłem Jamesa. Będę musiał go jakoś przepalić yy, i co? Zobaczmy. Pierwszy pik i może wreszcie odda. Solidnie, a może coś jeszcze? Carrasco, Navas. Wiecie co, akurat z Navasa jestem zadowolony, bo będzie fut champions Ligi Francuskiej pewnie. Navas bardzo fajnie mi bronił, więc powiem wam, że ja jestem nawet zadowolony. Nawet zadowolony. Neuer mi się nie przyda, ale Navas... Navas mi się przyda. Dobra, i co? Przepaliłem tego Jamesa w kolejnym piku, po prostu nie mam... Nie wiem, gdzie indziej mogę go przepalić, więc wiecie, chcę otwierać paczki, więc tego pika muszę po prostu zrobić, także panie James, przepraszam bardzo, ale no niestety tak wyszło. Będziemy mieli jeszcze jednego, także nie ma problemu. Chyba że znowu wróci, to byłoby dosyć dziwne. Nie, Lopez osiem trzy. Dziękuję. To co? Przejdźmy do paczek za, za G dwa. Od razu sobie otwórzmy paczki wymienne, żebyśmy wiedzieli, że, że mamy te paczki wymienne. Po prostu. W pierwszej paczce ekrany. Wow, jeszcze inform chyba, tak? Dobrze widzę? Kier? Dziękuję. Dobra, no to zaczynamy od zarobku dziesięć tysięcy monet. Bardzo fajnie. Kolejna paczka za pięćdziesiąt pięć tysięcy i może tocik wymienny? Byłoby bardzo, bardzo fajnie, ale nie. Będą ekrany znowu. Niech będą ekrany. Z Brazylii. Nice. Fernando? Tak. Nie, Diego Carlos. Zapomniałem, że Diego Carlos ma kartę na S O. osiem trzy. Teraz pewnie będzie akurat tani przez to, że no wszyscy otwierają paczki, więc sobie na razie go zostawię. Dobra, ostatnia wymienna paczka na dzisiaj. Wymienny tocik. Hmm? Nie? Kolejne ekrany? Okej, no to niestety wymiennego totca nie będzie. Ale będzie Gueye. Dobra, to co? Jeszcze musimy oczywiście odebrać paczki za Division Rivals. Niestety pierwszej rangi nie będzie, bo nie wiem, kiedy wbiję pierwszą rangę kiedykolwiek. Nie wiem, czy w ogóle jest taka, taka szansa. Oczywiście cztery mega paczki rzadkich kart, żeby mieć karty na... Na co? Na piki, nie? Na piki i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Otwieramy. Cztery niewymienne paczki, w których mogły się pojawić toci. Nie wiem sobie po co, mam już od cholery tych toców, ale... Zwykła karta walkout. Yy, Courtois. Okej, pierwsza paczka Courtois to jest dobry znak. To jest dobry znak. Mamy już pierwszą kartę. Dwa walkouty. O kurde, jeszcze dwie karty osiem trzy, ale rozpieszczają tutaj. Kolejna, kolejna paczka, żeby się ten limit walkoutów nie wyczerpał po tej paczce, okej? Fuck. Ale są ekrany. Okej. To jest inform, dobrze widzę? Chyba dobrze widzę. Esio, to jest pewnie John Evans. No okej. Ja przyjmę takie karty. Ja nie będę, nie będę się obrażał. Skądże znowu? I przedostatnia paczka, proszę państwa, za Division Rivals. Żadnego toca nie trafiłem jeszcze, ty. Co tu jest? O co tu chodzi?
I nadal nie trafię. Conmebol, no prawie, prawie toc, no. Okej, moi drodzy, ostatnia paczka na dzisiaj i zobaczmy. Może totsik na sam koniec. Okej. <laughs> Znowu ekrany. Żadnego toca nie trafiłem, to jest dziwne. Tyle tocu do trafienia, a ja trafiłam... O nie, tego informa już mam. Kurde. Takim składem będziemy grali właśnie w fut Champions. Kupiłem De Ligta, kupiłem Handanovicia, bo nie wiedziałem, kogo innego mogę tutaj dać. E, takim składem właśnie będziemy grali. Jedynym zawodnikiem, który nie jest z Serie A, jest Verratti. Także dziesięć, dziesięć zawodników z Serie A będzie najwyraźniej, więc okej. Zagrajmy sobie mecze Rivals, zobaczymy, jak się będzie grało tym składem. Tak, gram Bernardeskim, wiem, jest to dosyć dziwne z mojej strony, aczkolwiek wierzę w niego, wierzę tak samo w niego jak Allegri, jak każdy trener, który widzi Bernardeschiego. O cholera. No to fajnie, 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 okej. Okej, Bamba. Lewe skrzydło. Ej, ej, ile ty masz miejsca? Ej! Spokojnie. Kurde, ten Bamba. No, wy już wiecie. Okej, Dybala, Cristiano, spokój, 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 spokój. El Shaarawy, <laughs> Varantoc, no przecież, że tak. Mogą być problemy w pierwszych meczach, nie ukrywam. Mogą być, oczywiście, że mogą. No, oczywiście, że mogą być. Jezu, <laughs> Kimmich przepychający Cristiano Ronaldo, proszę państwa. Z tego co mi wiadomo, muszę tylko strzelić bramkę chyba w tym meczu, żeby się zaliczyło do swapu, więc jedyne co chcę to naprawdę <laughs> strzelić tę bramkę. Ja już wiem, że nie wygram tego meczu, bo no gość może, pewnie ma dużo, dużo ma chyba skill ratingu niestety. Paulo Dybala, czy to on sprawi? Nie sprawi, ale to zepsułem i ja pierdzie. I to będzie bramka na trzy zero. Nie będzie. Handanović. Klasa jak zawsze. Ale akcja, ale akcja, ale akcja. <laughs> Militao, Boże. Gość ma obronę złożoną z Militao dziewięć sześć i Totsa Varana. No jakie, jak, jak ja mam to przejść? No jak? Nie da się. Przy, przy, mega przyjemny mecz, naprawdę. Mega przyjemny mecz do grania. Zero strzałów oddanych. Ja pierdzielę, ależ... Champions już mnie wita z otwartymi rękami, proszę państwa. Coś pięknego. Dobra, tego się nie spodziewał. Pierwszy no strzał broni Schmeichel, B strzela Cristiano. Troszkę się wylało, ale bramka strzelona w Rivals zaliczona, to jest najważniejsze. Możemy powalczyć o ten remis, ale <laughs> naprawdę to, jest, to był nasz pierwszy oddany strzał w tym meczu. A mamy pięćdziesiątą piątą minutę, więc to dużo świadczy. O cholera, okej. No takich błędów nie mogę popełniać w obronie, to na pewno. Na szczęście Handanović broni, bo się nim ruszyłem, ale no widzicie sami, że czasami robię tak głupie błędy w tej defensywie, że to musi być on. To musi być Bernardeschi. To musi być... O, piękna by to była historia, gdyby Bernardeschi sprawił, że zremisujemy ten mecz.
To jest tylko mecz w Division Rivals. Ja strzeliłem bramkę, ja już jestem zadowolony. I naprawdę jestem bardzo ciekaw, ile ten gość ma punktów skill ratingowych, bo, bo naprawdę, żeby oddać maksymalnie dwa strzały przez cały mecz, no trzeba być dobrym. W sensie nie, nie z mojej strony, że gość sprawił, że ja oddałem tylko dwa strzały. Może El Shaarawy. O proszę! Znaczy to był taki strzał typu, żeby sobie przetestować finezyjne strzały El Shaarawy'ego. No także moi drodzy, przegrywamy trzy do dwóch. Szkoda tego wolnego w sumie, no bo może kto wie, jakby się to potoczyło, ale no trudno. Generalnie jestem raczej zadowolony z tego składu, w sensie nie wiem, kogo mógłbym zmienić. Te wytyczne też były, były źle ustawione tak naprawdę. Dobra, zobaczmy, ile miał punktów ten gość, bo naprawdę no, grał dobrze, no. Miałem straszne problemy z nim. dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt, kiedy ja mam, uwaga, dwa tysiące dwadzieścia sześć, teraz nawet troszkę mniej. A, ja w ogóle zapomniałem wam powiedzieć, że był stream yy, wczoraj i otworzyliśmy parę paczek, w ogóle <laughs> naprawdę zapomniałem o tym powiedzieć, także yy, małe urywki z tego, co się działo. Panie i panowie, mamy pika plus osiem pięć razy cztery. Jest okazja na... nie wiem na co. Nawet, nawet, powiem. Nawet, nawet, bo Sterling fajna karta. Ale jak już widziałem te trzy karty pierwsze, oj panie, panie dziejaszku, ile on kosztuje teraz? sto koło, no sześćdziesiąt trochę stanie, ale Sterling, dobra. Nagrywanko odpalone, ponieważ skończyliśmy paczkę osiemdziesiąt siedem razy dziesięć. Patera. Dobra, to patrzę. Teraz już musi, musi. Sancho. Mm, ale jeszcze może być Sancho, jeszcze może być Sancho, jeszcze może być Sancho, jeszcze może być, może być jeszcze Varane, może być... Ktoś tam jeszcze może być. A to jest potencjał, to jest taki potencjał. No jest osiem toców, proszę państwa. A przed nami jeszcze ostatni pik, osiemdziesiąt dwa plus. Dziękuję bardzo za oglądanie. Nie wiem, czy będzie dzisiaj stream, nie obiecuję, nie wiem, jak to będzie z czasem. Jutro będzie, bo jutro jest oczywiście fut Champions. A my trafiamy w tym piku Alderweirelda. Okej, może być osiem pięć, przyda się na pewno pod jakieś S B C, zobaczymy jeszcze jakie. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.